Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, dwa razy nowa zdrapka i dwa razy ekstra linie. I zobaczcie, znalazła się tutaj i trzynastka radziowa, i ósemka. Moja ulubiona. Oprócz tego mamy szóstkę i szesnastkę. No tak się złożyło. Ja Wam powiem, że ostatnimi czasy nie jestem za bardzo na czasie ze zdrapkami. I jak zobaczyłam pliczek z tą zdrapką na wierzchu, to ja myślałam, że to są koperty prezentowe. Dobra, ale mniejsza z tym. Widzę, że tam jest fajny symbol, a że ja pochodzę z rodziny o korzeniach rolniczych, to fajnie będzie poszukać właśnie tego symbolu, który tam jest. Ale moi drodzy, zaczniemy od ekstralinii. Ósemka pierwsza pod ostrze. I trzymajcie mocno kciuki. Dziś wkład czterdzieści złotych. I fajnie by było, jakby nam się coś zwróciło. A pierwsze co? Słoń i klucz. Tylko poczekajcie sobie, wyreguluję tutaj. O. O, teraz będzie lepiej. No to szukamy słonie i klucze. Dobra, jest słonik. Pierwsze koty za płoty, jest i drugi. A co z kluczami? Nic nie otworzymy. No ale za to zobaczcie, ile słoni. Może to na szczęście. A kolejne dwa arbuzy i parasole. I tak, od jegomościa zaczniemy. Tutaj trafił się parasol. No i dalej widzę, że licho. No nie, no jeszcze dwa parasole na zakończenie. Biedronka i rolki. Biedronka, rolki. Gdzież one są? Dobra, rolka jest. No i wygląda na to, że tylko jedna, bez biedronki. Dzwon i motyl, kolejne symbole. Dzwony i motyle. Dobra, jest motylek. Jest dzwonek. O, proszę, motyle zaczęły szaleć. Tutaj jeszcze dzwoneczek. No i tutaj ostatni dzwonek na znalezienie symboli. Sakwa i podkowa. Sakwy i podkowy. I tak. Dobra, jest podkówka.
No i co bez sakiewek? No na to wygląda. No to teraz rower i okulary. No te to na pewno były, ale roweru. A rowerów to nawet dosyć sporo. A i okulary jeszcze. Rowery, okulary. Dobra, mamy rower. Tutaj prawie że przeoczony jeszcze jeden. A na dole dołożymy sobie okularki. Korona i tęcza. Dobra, korona i tęcza. Dobra, mamy tęczę. Jest kolejna. Tutaj się prześlizgujemy. Aż do samego dołu. No zobaczcie, korony nie było. Dobrze, że tych tęcz nam troszkę wpadło. Słońce i księżyc. O, księżyce na razie dominują. O, słoneczko. Tutaj jeszcze słońce. I na dole żegnamy się ze słoneczkiem. Było słońce, był księżyc, to i gwiazda musi być, a oprócz niej kości. Gwiazda i kości. Dobra, jest gwiazda, jest druga. A co z kośćmi? Nie ma kości? No chyba nie ma. Dobra, to jedziemy dalej. Serce i popcorn. Serca i popcorny. Dobra, jest serduszko. Jest też popcorn. Tu kolejny popcorn, kolejne serce. O, tutaj jeszcze jeden. Proszę, jak się rozbrykały nam symbole. Szkoda, że przy końcuszku zdrapki, nie? O, poczekajcie, bo tutaj jest biedronka. Biedronkę mieliśmy. Dobra, to następne. Wiatraki i monety. Wiatrak, moneta. Dobra, jest moneta. Mamy wiatrak. Kolejny wiatraczek. Tu kolejna moneta. No niewiele nam brakuje. A tymczasem diament i czapka. I wam powiem, że diament to bardzo dobrze. Ja tu już przedtem zerknęłam, że nam brakuje diamentu do linii. Pierwsza zdrapka wygrana. No to dobrze wróży. A my szukamy diamentów i czapek dalej. Może coś dołożymy. O, czapka jest. A tutaj jeszcze diamencik. Dobra, dwa ostatnie symbole. A będą to cytryny i balony. No na pewno obydwa były. Mamy baloniki.
Jest cytryna. No a tutaj już nic. No dobra, ale co jedną linię mamy, to mamy. A pod naszą szanowną linią mamy dziesięć złotych zwrotu. No dobra, i ta dycha, przynajmniej się coś zwróciło. Kontrolne literki. Wygląda na to, że literki C. No i kochani, dycha w kieszeni. No to była ósemka, to teraz weźmy pod lupę trzynastkę. Nowiutka zdrapka. No i właśnie tą jak zobaczyłam, to myślałam, że to są te koperty takie prezentowe, wiecie, nie? Mówię, ostatnimi czasy nie jestem na czasie, ale widzę, że bardzo fajnego symbolu szukamy, takiego oto ciągniczka, no i oczywiście wygrywających liczb. Ciągniczek nam nic nie pomnoży, ale może nam tutaj wyorać jakąś fajną wygraną. No chyba nieco za dużo. Teraz będzie dobrze? Powiedzmy, że teraz. Dobra, no to wygrywające liczby. A jest to dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, czterdzieści trzy i trzydzieści pięć. No i oczywiście ten ciągniczek tutaj mile widziany będzie. A rozpoczynamy od czterdzieści jeden, no u góry nie ma. czterdziestki też nie. pięćdziesiąt pięć brak. trzydzieści osiem, no dziesięć mniej byśmy mieli trafienie. A tutaj trzynastka, no to kolejny rząd. czterdzieści sześć, no nie mamy. Jedenastki brak. Siedemnastka, no już blisko tej dziewiętnastki. czterdzieści pięć, a tutaj trzydzieści siedem. No może w drugiej połowie zdrapki nam się poszczęści. pięćdziesiąt sześć, no już tak blisko. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt cztery, a czemu nie pięćdziesiąt siedem? czternaście, dobra, pięć szans. piętnaście, nie ma. trzydzieści cztery, a szkoda, że się miejscami nie zamieniły. trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i na końcu, no i na końcu ani ciągniczka, ani wygrywającej liczby. No niestety trzynastka tutaj była pusta. No to teraz ekstra linię z numerkiem szesnastym, no tą po prostu pociągnęłam. No trzymajcie mocno kciuki, tam była dycha, może i tutaj nam też poszczęści. Kwiat i serce. Kwiat i serce. No jest serduszko, już myślałam, że będzie pusty przelot. Bo kwiatka to ja tutaj nie widzę po sam koniec. No chyba nie ma. No to dalej okulary i słońce. Okulary i słońce, dobra, są okulary. Są drugie. Kolejne okulary, no ale po co nam okulary, jak słońca nie ma? A, już jest. Tutaj nic z tych rzeczy, no i na dole też omijamy. No to teraz klucz i monety. Klucze i monety.
Oj, i tutaj chyba lipa. No. Może z koroną i z czapką pójdzie nam lepiej. A czapkę mamy tutaj na szczycie. Ale korona też gdzieś była. Korona i czapka. Dobra, druga czapka. O, jest korona. A jest i czapka. No, a tutaj jeszcze jedna korona. Tutaj następna. O, jeszcze jedna, proszę bardzo, jak korony się sypią. Oby tak wszystkie się sypały, nie? Krab i piłka. O, w tamtej zdrapce kraba nie szukaliśmy, nie? Krab i piłka. No, oby tutaj były. No, piłka jest na pewno. Jest druga. No, kraby się pochowały. Łódź i kości. Dobra, mamy kostki. A tutaj mamy łódź. No, pojedynczo, ale lepiej tak niż wcale. Rolki i księżyc. Kolejne z symboli. I tak, mamy księżyc. Jest drugi. Trafiła się rolka. Kolejna. Tutaj widzę księżyce. No i rolka. I na dole księżyc, rolka. No jest rolka jeszcze jedna. No półmetek przekroczony, a tymczasem parasol ze słoniem. Parasole i słonie, dobra. Tutaj mamy dwie parasolki, jest i słonik. No tam też się sypały słonie, nie? Parasole i słonie. Tutaj słonik i tutaj jeszcze jeden. Na zachętę dla kolejnych symboli. Tęcza i dzwon. I tak, mamy dzwonek. Jest tęcza. O, zobaczcie, już jednego diamentu nam brakuje. Tutaj drugiego, a tutaj już trzeciego. No, mógłby wpaść. Dzwon i tęcza. Dobra, jest dzwonek. Są tęcze. Tu kolejny dzwon, tu kolejna tęcza. I tutaj jeszcze kilka symboli. Lody i cytryna. Lody, cytryna. Tu może być krucho. Jest lodzik. I to na tyle.
No to teraz leżak z klapkami. Leżak i klapki. Dobra, jest leżak i kolejnego diamentu nam brakuje. Tutaj klapki, klapki, klapki. Tutaj leżak, kolejny diament. I jeszcze jeden diamencik. I kolejny nam brakuje. Zobaczcie, jakby te diamenty wpadły, to byśmy rozbili bank. Tutaj klapki, tutaj leżak, tutaj jeszcze klapki. I przechodzimy do przedostatniej pary symboli. No dajcie tego diamenta. Rower i wiatrak. Na diamenta jeszcze mamy cały czas szansę. Ale tymczasem rower i wiatraki. Dobra, jest wiatrak. Kolejny diament brakuje. A tutaj już nie ma nic. No coś mi się wydaje, że do diamentu nie dostaniemy. Bo dostajemy balony i popcorn. Balony i popcorn. Dobra, mamy je tutaj. Tu są balony, tu jest popcorn. Tutaj jeszcze popcornik. Tutaj jeszcze jeden. I kolejny diament brakuje. No i moi drodzy, wygląda na to, że gdyby te diamenty nam wpadły, to radości by nie było końca. A tak mamy pustą zdrapkę. Ale jeszcze jedna przed nami, z tych nowych fikuśnych zdrapek. A tutaj mamy numerek szósty. No to jedziemy, trzymajcie mocno kciuki, żebyśmy chociaż tego ciągniczka znaleźli. A będziemy poszukiwać czterdzieści jeden, siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. No to szukamy. A rozpoczynamy, zobaczcie, od wygranej czterdzieści jeden. A więc nie skończymy dzisiaj na tej dyszce. Kolejna trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt osiem i kończymy rządek czterdziestką szóstką. No na razie jedna wygrana. Czterdziestka, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa, no tak wysokich to my nie mamy, trzydzieści dwa, a tutaj dwadzieścia siedem. No są szanse, aby coś jeszcze tutaj dołożyć. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dwa, no blisko, blisko, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem. No dobra, ostatni rząd. Czy coś dołożymy? dwadzieścia trzy, no się otarliśmy. czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dziewięć, jedenaście i moi drodzy, mamy drugą wygraną. No to dzisiaj nie będzie taki zły wynik. A kończymy dwunastką. Także mamy czterdzieści jeden, mamy jedenastkę, pod czterdzieści jeden jest dziesięć złotych i pod jedenastką jest druga dyszka. Także kochani, no nie jest źle, prawie cały wkład dzisiaj odzyskaliśmy. O, chyba tutaj będą. Kontrol na C i mamy drugą C. A więc moi drodzy, dzisiaj draping nad wyraz udany. Z czterech dyszek trzy odzyskaliśmy. I moi drodzy, bawimy się dalej. Za te trzy dyszki złożę sobie kolejny miks i widzimy się w kolejnym odcinku. A Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Życzę Wam samych najlepszości, dużo zdrówka i uśmiechu. I do następnego. No to pa!